Cześć Rudy! Zauważyłem, że moje poradniki cieszą się bardzo dużą popularnością. To chyba znaczy, że przydają się bardzo wielu osobom, nawet za granicy! YouTube jest pełny poradników. Poradnik do Minecraft, poradnik do Fortnite, poradnik do Fortnite, poradnik do Fortnite, poradnik do Fortnite, poradnik do Fortnite. poradnik jak zrobić poradnik. Ale nigdzie nie znajdziecie takich porad jak moje. No i nikt nie jest laureatem tak wielu nagród. Już wam pokazuję moją gablotkę z pucharami. To jest puchar Zrób Go Sam. To jest pomysłowe zmywanie. Tutaj mamy musztarda awangarda. Tutaj ukiś ogura. No i mój ulubiony, czyli Cool Kibel. Dlatego pragnę serdecznie powitać was na kolejnym filmie Jak Zamówić Pizzę. Część pierwsza. Jak zamawiać pizzę samemu? Samemu. Zazwyczaj wygląda to po prostu tak. Dzień dobry, poproszę dużą pizzę z szynką na ulicę Kasztańską 800. No i za pół godzinki, godzinkę wpychacie w siebie wszystkie kawałki jak tłuste prosiaki i tak już sobie wegetujecie, bo nie stać was nawet na to, żeby położyć się do łóżka. Co najwyżej, możecie upaść na glebę. Proste, prawda? A teraz część druga. Jak zamawiać pizzę z kimś. Tutaj zaczyna się bagno. Tutaj! Bagno! Musicie się przygotować na to, że albo nic z tego nie wyjdzie, albo. Po prostu przygotujcie się na to, że nic z tego nie wyjdzie. Ale są szanse. Wystarczy postępować zgodnie z moim poradnikiem. Niepowtarzalne porady życiowego mentora! Czas zacząć od wyboru składników na pizzę. No i to wcale nie okazuje się takie proste, dlatego, bo zaraz każdy będzie chciał zupełnie co innego. No ale. Ja mam na to sposób. Jak szybko zweryfikować, czy ktoś lubi dany składnik? Wystarczy krzyknąć głośno nazwę składnika, jeżeli ktoś się odwróci, to go lubi. Proste. Pomidor. Kiełbasa. Pieczarki. <słuch> Parme... parmezan. <słuch> On jest chory? Nie wiem. Mam pomysł. Udawajmy co chwila, że go słuchamy. Dobra. Salami. <słuch> y Żurawina. Kurczę! Cebula! Serfeta! Skarpeta? Nie, serfeta! A, to nie. Widzicie? To działa perfekcyjnie. A kiedy już pizze będą idealnie dopasowane do preferencji naszych znajomych? Dobra, zamawiamy pizzę. Pizzę... już co? Ja nie jestem głodny. A poza tym nigdy nie wiadomo jaką zamówić. Ale... No właśnie! To jest zawsze najgorsze. Ale A ja nie mam spodni. Zawsze jednak warto mieć w zanadrzu plan B, na wypadek gdyby coś poszło nie tak. Oto plan B. Będziecie jeść pizzę i to taką, jaką ja zamówię! A ty będziesz wpierwszał najwięcej! I do Hawajskiej. Wiesz co? Ale zgłodniałem, ale bym zjadł pizzę. Lubię hawajską. Każda pizza jest dobra. Nawet ze. Nawet ze śledziem. Mógłbyś chociaż założyć spodnie? A co? Będziemy tańczyć hip-hop? Ale nie dajmy się ponosić emocjom i zostawmy sobie plan B na moment, kiedy nie będzie już innego wyjścia. Albo zastosujmy go na samym początku. Czasem jeszcze na tym etapie działa spokojne ustalenie ze wszystkimi, kto jaką pizzę chce. No dobrze, to kto chce jaką pizzę? Ja chcę pepperoni. Ja chcę margaritę! Ja chcę chłopską! Ja, ja chcę pierogi! Ja chcę zdalnie sterowane bobry z plasteliny. Wiecie co? Słyszałem, że od dzisiaj można wyrzucać innych przez okno. Ja słyszałem, że inni mogą w tym pomagać! Ja słyszałem, że można się temu przyglądać i na to przyzwalać. W wyjątkowych sytuacjach! Wiem, dlatego mam certyfikat. Blokujący wyrzucanie mnie przez okno. Eee, Musi zawsze psuć zabawę. Ale na szczęście nie masz certyfikatu na znak Japy. No nie mam. Tak jak wspomniałem wcześniej, to działa tylko czasem. E, dobra, to ty chciałeś hawajską? Ja? Ja nie chciałem hawajskiej. Nie jestem częścią od roweru. To kto chciał hawajską? No jeszcze nie zdecydowałem. Ja bym chciał taką ze śledziem i skarpetą. Załóżmy, że nas nie poniosło. Co dalej? To już przedostatni krok czyli wybór pizzerii. To nie może być trudne. Prawda? Dobra, to teraz trzeba wybrać pizzerię. Ale to akurat najmniejszy problem bo to w ogóle nie ma znaczenia. Co nieważne, nie będę jadł z Pizza House tam mają gumowe pomidorki. Właśnie, ale ja nie lubię Telefon Pizza, bo nie popierają ruchu LG Bluetooth, League of Legends i Pokémon. A ja nie lubię pizza nocą bo nie można zamówić w dzień. Stosować plan B? Można, ale można również wybrać wspólnie losowy sposób wybierania pizzerii. Obyście się tylko nie pokłócili o to, jaki wybrać losowy sposób wybierania pizzerii. No i dobrnęliśmy do ostatniego etapu, czyli wystarczy zadzwonić i zamówić. Uff, dobra. To teraz już tylko wystarczy zadzwonić. Kto ma telefon? Ja mam rozładowany. Ja mam małą kasy na koncie. Do mamy chciała zadzwonić, nie mogę. Nie? Ja zostawiłem mu bakcję ostatnio. Nawet możesz z nie zadzwonić i zapytać. A, nie masz telefonu. Przepraszam. Mam zaburzenia perystaltyki jelit. Okej, okay, to się już robi zbyt pogmatwane. Na szczęście wasz życiowy, niepowtarzalny mentor ma na to sprytny plan C. Uwaga, sami wybieracie pizzę i pizzerię i zamawiacie je po cichu w Kiblu. Koniecznie w Kiblu. Dzień dobry, ja bym chciał zamówić dwie pizze. Czy da się na pół podzielić składniki? Dobrze, to na jednej półce, na pierwszej pizzy, hawajska z peperoni. A na drugiej pizzy mi będzie fungi z cztery sery. Tak, kasztańska 800. Dobrze pani pamięta. Dziękuję bardzo pani, do widzenia. Następnie musicie pobawić się trochę w magika. Musicie zachęcić swoich znajomych do tego, żeby wybrali te pizze, które już zamówiliście. Czyli peperoni, fungi, cztery sery i hawajską. Dobra, sprawdzam co my tu mamy. Jest peperoni przepyszna. O, o właśnie tą, dla mnie yy, jest fungi, taka z pieczarkami jest. Ekstra po prostu jest super na medal. Brzmi smacznie! No i cztery sery to, to dla ciebie chyba będzie, bo. wiesz, zapach skarpet i tak dalej. Sery. Ty wiesz co? A weź, pokaż. Stop! Uwaga! Te słowa mogą spaprać wam cały plan. Szybko, zdominujcie wroga. Co ty powiedziałeś? To ja tu zamawiam pizzę. Chciałem tylko zobaczyć jakie są jeszcze. Uff, wszystko idzie zgodnie z planem. Jeszcze tylko jedna pizza i po problemie. A jest jeszcze hawajska! Kto chce hawajską! Ja chcę hawajską. Wiecie jaki jest wniosek z tego filmu? Jak najlepiej zamawiać pizzę? Samemu. Zdecydowanie. Samemu. O, to już! Ale szybko ta pizza! Ooo, jajcie kopane! To luz! Super pizzeria! Ekstra! Otworzysz? O kurde, jak szybko! Daj 10 gwiazdek na 5 gwiazdek! To 200% znakomitości! Ale ekstra pizzeria. Miła pizzeria! Super pizzeria. Znakomita. Juhu! No <laughs> pizzunka! Patrzcie, ma nawet na czole napisane pizza! Wy jesteście jacyś nienormalni. Tak, ja udodziłem się goły, a potem byłem mały Jadę na dupie, bo jestem wesoły Niestety nie mam wciąż jaj ani pały Kiedyś byłem biały, potem kolor zwoły, a potem... Dzień dobry, to jeszcze raz ja Ja chciałem y, odwołać tę pizzę, bo ja tylko potrzebowałem rozmowy A, jest pan Rudy? Tak, a co? W takim razie rozumiem Jak to pani rozumie? Rozumiem, że potrzebował pan rozmowy